Witajcie, z tej strony Robaczki z wakacyjnej paczki i dzisiaj pokażę Wam pomruwa czarniowego. Jak ktoś nie wie, co to jest, to to jest ślimak. Ym, y, co? Bez skorupy oczywiście, no nie oczywiście, jak ktoś... Um, to jest ślimak bez skorupy, może Wam go trochę mało widać, ale to trudno, bo ja... Dobra, spróbuję go to przybliżyć. Widzi, jak cokolwiek widzicie, może widzicie, może nie. Mam nadzieję, że widzicie. Yy, zobaczcie tego ślimaka. To jest pomrów czarniawy. On się najbardziej odżywia takimi grzybami. Yy, te grzyby go w ogóle nie trują. Yy, takie trujące go w ogóle nie trują. I zobaczcie tego ślimaka. On jest jak ślimak. Normalny ślimak bez skorupy. Pomrów czarniawy. Pamiętajcie, jak chcecie zobaczyć, co to jest w goglach, to zobaczcie. Ym, jak, jak już mówiłam, on się najbardziej odżywia grzybami. I, mie, I on tak jest, nie lubi miejsc słonecznych i suchych. Dlatego ja oczywiście nie, nie pójdę sobie i nie wezmę grzyba i mu nie wrzucę, bo jak widzę, on właśnie idzie sobie na sufit i mówi: hej, jak otworzysz słoik, to ja ci ucieknę. I jak wiecie, jak każdy ślimak robi, zjada cały ogródek.
Grzyby.
Grzyby mówiłam. I grzyby też, te trujące nawet. Ale słuchajcie, ten ślimak, dałam mu trochę trawy, ale słuchajcie, ja spróbuję mu dać więcej trawy, ale myślę, że to nie jest dobry pomysł, więc może nie. Ale jak mówiłam, że to jest, on lubi tak, nie lubi, nie lubi suchych mi- miejsc, więc ja go chyba wypuszczę na grzybka, słuchajcie. Ale nie wiem, czy na tym odcinku, chyba raczej nie. Raczej nie, nie, nie wypuszczę go na odcinku żadnym. Nie wypuszczę go, ale ja powiem wam tak, że już po tym odcinku go wypuszczam. I no co wam mogę jeszcze powiedzieć? Łapka w górę, subskrypcje, komentarze, zapiszcie ten filmik i cześć!